To zrobiła Kożuchowska w czasie pogrzebu Nikodema. Serce pęka. Dziś cała miejscowość Niedźwiedź pogrążyła się w żałobie. Zapraszamy do obejrzenia całego filmu, polubienia i udostępnienia naszych filmów oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Śmierć Nikodema poruszyła nie tylko jego najbliższych, ale także całą lokalną społeczność, szkolnych kolegów oraz świat mediów. Ostatnie pożegnanie było świadectwem, jakim wyjątkowym i niepowtarzalnym był dzieckiem. Ceremonia pełna wzruszeń. Ceremonia pożegnalna zgromadziła ogromne tłumy. W ostatniej drodze Nikodemowi towarzyszyli nie tylko członkowie rodziny i sąsiedzi, ale również uczniowie szkoły podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Niedźwiedziu, do której uczęszczał. Wzruszające słowa ojca, szczególnie poruszającym akcentem pożegnania okazały się słowa ojca Nikodema, Maksymiliana Mareckiego. W emocjonalnym wpisie opublikowanym w mediach społecznościowych, który błyskawicznie obiegł internet, zwrócił się do zmarłego syna krótkim, ale niezwykle wymownym zdaniem. Jesteś moją dumą, wielki człowieku. Do zobaczenia. Małgorzata Kożuchowska w poruszającym wpisie o Nikodemie. Dzisiejszy dzień był wyjątkowo smutny dla fanów i bliskich Nikodema Mareckiego. Ostatnie pożegnanie 11-latka było pełne łez i wspomnień chłopca. Jego rodzina nie umiała powstrzymać poruszenia, a pogrzeb był pełen wzruszeń. Małgorzata Kożuchowska zapewne ze względu na zawodowe zobowiązania nie mogła uczestniczyć w ceremonii. Przypomnijmy, że w serialu Zołza chłopczyk grał jej syna. Aktorka nie pozostawiła jednak bez komentarza dzisiejszego wyjątkowego, smutnego dnia. Na swoim Instagramie na relacji podzieliła się czarno-białym zdjęciem z Nikodemem, do tego dołączyła łamiący serce wpis. Nikodem, do zobaczenia w lepszym świecie, napisała Kożuchowska.